Cześć moi mili, witajcie z tej strony Cino, oto kolejny odcineczek z Dark Messiah of Might and Magic. No i ostatnio sobie skończyliśmy tutaj właśnie w tym miejscu i mieliśmy progresować dalej, ale zakończyłem odcineczek i teraz właśnie sobie to uczynimy. Tak więc boom. I już nie ma odwrotu, nie? Już tam nie wskoczymy tam z powrotem, tak więc musimy tutaj dalej iść. No niestety. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego srania się z pająkami, ani nic takiego. Nie wiem, zobaczymy, zrobimy może 20 minut odcineczka. Albo może troszkę dłużej. Zobaczę, jak to wyjdzie. I teraz tam do tyłu już nie mogę. No cóż, czekajcie, sobie zapiszę w tym miejscu. Okej, no idziemy. Ej, to jest wyjście. To nie wróży zbyt dobrze ogólnie. W tym ekwipunku brak już miejsca. Chcąc zabrać jakiekolwiek nowe przedmioty, musisz pozbyć się, aha, innych, tak? Dobra. Spójrzmy w ogóle, co my tu mamy. Święte Psalmy, Księga Czarnoksięstwa, Księga Guli, tak? Szata Czarodzieja. Czy ja mam na sobie? No nie, ja w ogóle żadnej nie miałem. What the hell? Klucz. Kołczan nieskończoności. Znajduje się zapewnić nieskończony zapas strzał. O! No to super. Tą tarczę ogólnie możemy wywalić. Te noże sobie zostawimy jak na razie. Te wszystkie zwoje chciałem ogólnie mieć w jednym miejscu najlepiej. Kija tego nie potrzebujemy. Ogólnie szkoda, że tutaj tych przedmiotów sprzedawać nie możemy. To takie trochę marnotrawstwo, że to tak ujmę. Nie, tarcza Czarnej Straży. Odporność 174, 136. Dobra. Zapisek orka. Zostawić odtrutka na pająk tu w skrzynia. Zamknąć skrzynia, bo wokół głupia goblin. <laughs> Okej, ale to sobie wyrzucimy. Kryształ Shantiri. Okej, wibruje podczas coś tam. Nie można go założyć, tak? Nie można. Okej, kolejna tarcza, ale myślę, że te dwie nam starczą. Chociaż nie, tą wyrzucę, tę sobie zostawię. Wymaga, co zwiększa? Klasę pancerza o 1, tak? A to dodaje mi 10 many, to nie. Ja sobie to założę. A to mogę sobie wyrzucić w takim razie. To mam założone, ok. Te założone itemy może dam sobie na sam koniec, żeby czasem się nie pomylić i sobie ich nie wyrzucić. Ten z maną mi nie jest raczej potrzebny, to dam sobie tutaj, dodaję do obrażeń, to też mi raczej jest niepotrzebny, ale to teraz rzeczy będzie leżeć. Łohoho.
Co my tutaj mamy dalej? Mikstura kamiennej skóry. To było to, co tak nam tą skórę tak jakby skamieniało. Kilof nam niepotrzebny, to damy sobie wszystkie potki, tak w ogóle mikstury, czekajcie, nie. Tak o zrobimy. No, przestaw się. Cak, cak i cak, ok. Klucz nie wiem po co nam jest, ale ok. Można z niej wykuć miecz. To nam nie będzie potrzebne. Czekajcie, tu mamy jeszcze księgę, jeszcze gdzieś mamy? Nie, raczej nie. To sobie damy tak, jak na razie. Kij bojowy. Ten nam raczej nie będzie potrzebny. Ten kryształ sobie damy tutaj. Obrażenia plus 2. W ogóle ja mam tutaj też plus 2 w sumie. Krótki miecz, więc w sumie nie wiem, czy taki topór nie byłby lepszy. O, długi miecz, proszę bardzo. O wiele lepszy. To sobie go damy. A nie, czekajcie, ty mamy plus 5. Mamy plus 5 tak w ogóle. A mogę na przykład dać sobie taki i taki? Raczej tak, ale nie. Wywalę sobie go, bo ja mam przecież plus 5, zapomniałem o nim w ogóle. Aha, elficki łuk. Ten elficki łuk sobie zostawimy tutaj jak na razie. To sobie wywalimy. Chociaż o ile się nie mylę, mogę mieć tam dwa miecze, prawda? Czy coś takiego? Nie wiem. <laughs> Nie mam totalnie pojęcia. Czekajcie, zrobię tak i tego. Aha, no. Tak, tak to wygląda, dobra. To też sobie tutaj dam. Ten młot kowalski też wywalę. Te tarcze dam sobie tutaj, o żebym wiedział. No i ten kołczan, no i jeszcze klucz, tak, okej. Dobra, tak więc jako takie tutaj miejsce sobie zrobiliśmy. Ale czy ten kołczan nam tutaj coś daje? Nie, my tylko tak chyba zbieramy, no. Dobra, więc damy.
Careful, dear, there are orcs about.
No wiem, właśnie to nie wróży zbyt dobrze. To tutaj. Widzę tam jednego.
Mind the edge, it's a long way down.
Ło, pani, fakt. Trochę daleko. O shit, on mnie zauważy? Czy on mnie nie widzi? Okej, nie widział mnie. Czekajcie, numerek. Nie wiem, który to jest. To jest chyba ten, co strzela strzałami. Tak więc spróbujemy sobie tutaj trafić. Shit. Kurde, nie mogę w to trafić.
Serio, akurat musiałem w niego trafić? O kurde! Dobra. Dobra, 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 dobra. Spoko. Spoko, ziomuś. Skąd on się z tamtej strony wziął? Jeszcze ich tu jest? Nie. Tam jeszcze idzie. Ile ich tu jest? What the fuck? Ale mu przywaliłem. Nie, nie. Dobra, o fuck! Gdyby to tak wlazło. Coś tam wyleciało z niego. O, żeż ty w pytkę, ale wow! To było dobre. O, żeż ty. Ale dlaczego oni tam z tyłu przyszli? What the hell? To niezbyt było fajne. Jakim cudem? Aha, to to, co ja tutaj sobie wyrzucałem, tak? Okej. Okej, okej. To też wyrzucałem, to też. Tasak? Sprawdźmy ten tasak, co on ma. Plus 7! Wow! Zostawimy go sobie jak na razie. Zobaczymy, może nam się przyda. Czekajcie, wypijemy sobie coś. No, wypijemy. Zawsze coś się przyda, no nie? Ale, aha, oni też tam z góry przyszli. Aha, to jest ciekawe. Dosyć ciekawe, muszę przyznać. Jest coś tutaj? Czy tylko takie beczki? No ja to mogłem właśnie zrzucić. Gdybym to zrzucił, to oni by tutaj też popadali, nie? O, żeż ty fucking, wy to widzieliście? On mnie nie widział. No, zrzuć go! Wow! Okej, chyba się nauczył latać. Hehehe. To było dobre teraz, ale jestem dobry. Tam też bym chciał pójść, no ale tam raczej chyba nie będę mieć jak. No tak z leksza. Dobra.
A moment, Sareth. Let's look around.
Dlaczego mam się rozglądać? Czyżby tam coś było?
Pewnie, że ork.
Strange. Stranger, go no further!
O kurde. Ale lecą.
Human outnumbered.
Okej.
Stranger, go no further!
Dobra, teraz tylko tych musimy jeszcze. Nie wiem, dlaczego oni tak dziwnie łażą. Dobra. Czy my nie jesteśmy czasem w ich jakiejś dziwnej fortecy? Tam ktoś łazi.
What that?
To nic, to nic. Nie wiem, co teraz zrobić. Iść dalej, czy co? Tak ogólnie to... Czekajcie, jakie ja mam zadanie w ogóle? Aha, mam tą kryształową komnatę odszukać, ale... A, on teraz tu będzie wychodzić, dobra. Tam czy tu? Słyszycie, jak tupie? Never mind. What the fuck, to jest faktycznie wysoko. Czy tu nie ma jakiegoś... Nie. Myślałem, że to jakieś drewno jest, żeby mógłbym się do niego przyczepić, no ale nie ma. Dobra, to wiecie co? My się wrócimy w sumie. Chociaż chyba i tak będziemy musieli tamtędy iść. Albo... To jest trochę dziwne.
Bo tutaj chyba się chcieli ci orkowie dostać, o ile się nie mylę. O, piździec. No chcę to rozwalić. Dawaj. One more time. Tajemny obszar? Myślałem, że to jest ta świątynia. Okej. Czekajcie. Zapiszę, bo nie wiem ogólnie, co to jest. Sztylety burzy, obrażenia plus 8 przeciw nieprzyjaciołom wrażliwym na elektryczność. Okej, dosyć ciekawe. Damy sobie zamiast łuk linowy, długi łuk. Zamiast łuku chyba. Ale damy sobie to tak. Płomienista strzała damy sobie tak, tak. I teraz myślę, że będzie całkiem okej, o ile się nie mylę. To tutaj tak, pokażcie to, jak to wygląda. Tak o. Wow, dobra. To jest bajeranckie. O, miksturka. Jeszcze coś? Mogę tu gdzieś wejść? Czy to jest wszystko zamknięte? Kurde, dobra, jednak będę musiał tam z tymi orkami walczyć, dobra. A czy orkowie są wrażliwi na elektryczność? Ktoś mi powie? Nie wiecie może? Czy oni są wrażliwi na elektryczność? Nie wiem, czy tutaj mógłbym się dostać. Raczej chyba nie, bo tu nie widzę żadnego tak jakby punktu zaczepu dla liny. To dlatego kazałem się rozejrzeć. Dobra. Czaję. Więc muszę iść tam na górę. Czy chcę, czy nie? A bardzo nie chcę. Nie chcę do tych orków. No dobra, idziemy. No dobra, nie no, trzeba iść. Ja już ich słyszę. Słyszycie, jak chodzą? Ciekawe, jak dużo ich tu dali. Tam coś jest.
Abomination! Dead stranger! Dead stranger! Stranger, not us! We'll go meet his ancestors.
Nie mogę tak ciągle kopać, bo niestety
No strange. Stop or die.
Bo niestety mi się moja moc kończy. Dobra, zabiję go, lol. Dzięki.
Stranger or you
O lol, ale go rozrywało od razu. Tam coś idzie? What the fuck? Koniec? Chyba koniec. What the fuck? Dobra, ale czekajcie, pokażcie mi ten... To jest ten długi łuk, który podniosłem? Chyba nie, to jest ten. Magiczne wytworzenie chmury jadu. Ty, ciekawe. Dobra, idę dalej, bo taki jest mój cel. Aha, tu był jeszcze jeden. Czy on się utopił? Nie. Myślałem, że się utopił.
Stranger will die.
Tak trochę poleciał. No cóż, <laughs> to nie nasza wina. To nie nasza wina, że poleciał. Dobra, wybaczcie, że co chwilę zapisuję, ale wolę być pewien. Uuu, coś podniosłem. Co to jest? Chłeptacz dusz. Obrażenia plus 4 zwiększa zdrowie władającej nim postaci o 30% zadanych obrażeń? Okej. Przeklęty oręż stworzony przez nekromantów podczas obrzędu, w trakcie którego udręczona dusza wiązana jest ze świeżo wykutym mieczem. Powstała broń karmi się siłami witalnymi swych ofiar. Okej. Ale to i tak ma plus 7, tak więc no cóż. Muszę tę siłę w końcu rozwinąć. Idziemy dalej. Trzeba przecież progresować. Pff, ja tam mam wchodzić? Jak tak spojrzę w dół, to chyba tak nie bardzo. Tutaj wszędzie są... Okej, dobra, wczytywanie. To nie jest zbyt fajne. Nie lubię, jak się wczytuje, bo wtedy przechodzimy dalej do nowych chapterów, a niektóre są tak przerąbane, że to jest masakra. A, i nagle tak wysoko się znalazłem? Tam ktoś jest? O Boże, powiadomienie z gry. A co to tak jasno? Czekajcie, zapiszemy potem w czytaniu, bo nie chcę, żeby mi się to później znowu wczytywało.
What that?
No nie.
Stop or die! Find you and kill you. Abomination!
Czy tam ktoś idzie? Nie. Ile ich tu jest? What the fuck, ale tam coś fajnego leży, więc muszę ich pozabijać wszystkich. O, wow. What the fuck, szybkie rozglądanie. O, lol, ile ich tu jest.
Dead stranger! Stranger not get away! Stranger's dead!
Dobra, wykańczamy. Co to jest? Wow, wow. Nie chciałem, czekajcie, pierścień Feniksa. Gdy twoje zdrowie spadnie do zera, pierścień chroni cię przed śmiercią i przywraca pełne zdrowie. Następnie rozpada się. Nie, no serio. Taki zarąbisty pierścień się rozpadnie. No nie wierzę. Weź, to jest nie fair. Wybaczcie, że tak pociągam nosem, ale aż mnie na kichanie bierze. Czego on tak sobie leży?
If the door is blocked, there must be something interesting inside. Let's find another way in.
O, tutaj można się raczej dostać. Więc teraz czekajcie. Odszukaj, znajdź drogę prowadzącą na drugą stronę zabarykadowanych drzwi. Ale tutaj mamy przecież wędzoną szynkę. Fuck yeah. Dobra. Moi mili, w tym momencie sobie zakończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapa w górę, udostępnijcie i tak dalej. Oczywiście będzie bardziej mi się chciało nagrywać, ale teraz powiem wam, że naprawdę, kurna, chce mi się grać w tę grę. Coraz dalej jesteśmy, co prawda ci orkowie mnie wnerwia, ale coraz, coraz dalej jesteśmy. Nauczyłem się tak mniej więcej w końcu bić, no i możemy progresować, tak więc 60 FPS-ów, yeah! To jest po prostu cudo. Ja się z wami żegnam, miłego dnia, wieczoru, nocy, trzymajcie się ciepło i wyczekujcie następnego odcineczka. Pa!